Cześć, ja nazywam się Radosław Miadiełko i witam Was w kolejnym odcinku Trampków na giełdzie. E, witam Was bardzo serdecznie już w kolejnym naszym odcinku e, i zachowujemy taką strukturę jak zawsze, czyli spis treści, później wiadomości, a na koniec polecajka książkowa ode mnie, e, która mam nadzieję, że w tym wakacyjnym czasie Wam przysłuży i gdzieś tam wypełni was, Wam e, Wasz wolny czas. E, Dobra, przechodzimy do pierwszego newsu. Jeśli chodzi o pierwszy news, to tutaj będzie troszeczkę o tym, jak czynniki naturalne mogą niespo-, niespodziewanie wpłynąć na gospodarkę państwa. I tutaj mam na myśli kwestię Turcji, bo Turcji, tur-, turecki rząd podniósł w niedzielę podatek konsumpcyjny na paliwa o dwieście procent, a jeśli chodzi o podatek na gaz ziemny o dwieście dwadzieścia cztery procent. To są naprawdę duże, duże podwyżki. I z czego to wynika? A wynika to z tego, że turecki rząd musi jakoś załatać dziurę budżetową. Dziura budżetowa powstała w wyniku kilku kwestii, ale gdzieś tam najbardziej takim rażącym, niespodziewanym problemem było, było trzęsienie ziemi, z którym mieliśmy do czynienia w tym roku. Ale oprócz tego gdzieś tam koszty związane z wyborami parlamentarnymi i prezydenckimi, z którymi mieliśmy miejsce w tym roku, to też doprowadziło do kolejnych kosztów. No więc tutaj widzimy, jak no, niespodziewane sytuacje mogą narazić budżet państwa i jak państwo musi reagować natychmiastowo tak naprawdę. Kolejny, kolejny news będzie troszeczkę powiązany z tym pierwszym, bo tutaj będziemy mieć jakby mechanizm zabezpieczania się państwa przed takimi wydarzeniami. No i tutaj troszeczkę powiemy o złocie. Posiadamy dwieście sześćdziesiąt trzy tony złota, powiedział podczas wystąpienia w Sejmie Adam Glapiński, szef N B P U. I tutaj wspominam o tym, bo tak naprawdę Polska od kilku lat dokupuje złoto. Już wcześniej za sprawą zakupu stu ton w dwa tysiące dziewiętnastym roku Polska znalazła się gdzieś tam w gronie krajów, które najwięcej tego złota kupują. Polska posiada te dwieście sześćdziesiąt trzy tony złota i to nas osadza gdzieś tam w drugiej dziesiątce rankingu, jeśli chodzi o wszystkie państwa, które posiadają, posiadają to złoto i najwyżej, jeśli chodzi o kraje z, z dawnego bloku wschodniego. Jednak jeśli chodzi o czołówkę państw, które gdzieś tam posiadają to złoto, no to mamy jeszcze długą, długą drogę. E, oczywiście na pierwszym miejscu są Stany Zjednoczone, później Niemcy, Włochy, Francja. Jeszcze długa droga przed nami.
Ale tutaj jeszcze taka dygresja z mojej strony. Czy to, że mamy złoto, to jest jakiś tam gwarant bezpieczeństwa i pewnej gospodarki? No nie za bardzo. Tutaj taki przykład, na przykład Rosja i Turcja, które aktualnie mają problemy gospodarcze, no posiadają dużo tego złota, są gdzieś tam w czołówkach rankingu, a na przykład Norwegia i Kanada praktycznie nie posiadają złota, a gospodarka ma się bardzo, bardzo dobrze. No i ostatni nasz news, news, w którym zmieniamy trochę tą tematykę gospodarczo-ekonomiczną na tematykę bardziej społeczno-polityczną. No i tutaj na europejskie salony wrócił trochę temat uchodźców. Ten trudny temat rozgrzał Europę w dwa tysiące piętnastym roku. Na pewno każdy z nas pamięta wydarzenia, które się wtedy działy. No i ten temat powraca na nowo. Jednakże sytuacja może wyglądać nieco inaczej, a to za sprawą ruchów, które poczynia Unia Europejska Tunez- z, tu, razem z tunezyjskim rządem. No i tutaj prawprawdopodobnie dojdzie do, do umowy pomiędzy właśnie tunezyjskim rządem a Unią Europejską, gdzie za opiekę i gdzieś tam zatrzymanie uchodźców w swoich, na swoim terytorium Tunezja ma otrzymać blisko dziewięćset milionów euro na reformy gospodarcze, w tym sto pięćdziesiąt milionów euro na zmiany, które gdzieś tam, których zmian domaga się Międzynarodowy Fundusz Walutowy. No i tutaj wydaje mi się, że dojdzie do tego, do tej umowy, bo Tunezja potrzebuje tej pomocy finansowej, no, ponieważ gospodarka nie jest w najlepszych, najlepszym stanie. No i na koniec rekomendacja książkowa. Wydaje mi się, że książki, które Wam polecam, są gdzieś tam klasyką gatunku i przy tej formie zostanę. Nie, nie będzie to żadna nowość, na pewno większość z Was słyszała o tej książce. Jest to książka Czarny łabędź Nassima Taleba. No jest to książka, która według mnie jest gdzieś tam absolutnym must have dla osób, które chciałyby się zajmować finansami, stosunkami międzynarodowymi, polityką, ale generalnie wydaje mi się, że każdy, kto gdzieś tam obserwuje bacznie rzeczywistość, powinien na tą książkę spojrzeć. To jest, to jest książka o tym, że czasami zdarza się coś absolutnie nieoczekiwanego, co rujnuje nasze wszystkie plany i zmienia wszystko wokół nas. I w jednej chwili absolutnie przekreśla naszą dotychczasową wiedzę o świecie. No, według mnie warto. Nie jest to książka, lektura łatwa, ale zdecydowanie warta waszego czasu i bez względu na, bez względu na to, czym się tam zajmujecie, czy dopiero wchodzicie na przykład w swoją ścieżkę zawodową, naukową, czy też po prostu jesteście gdzieś ciekawi świata, według mnie warto poświęcić na nią czas. No i to by było na tyle. Zapraszam Was za miesiąc na kolejny, kolejny odcinek i mam nadzieję, że przybliżyłem Wam troszeczkę ostatnie wydarzenia w świecie finansów. Dzięki.